Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam serdecznie do wzięcia udziału w miesięcznym nabożeństwie do świętego Józefa. Będziemy codziennie rozważać fragment książki, która jest właśnie miesięcznym nabożeństwem do tego świętego i będziemy się modlić, pamiętajmy, w miesiącu poświęconym świętemu Józefowi oraz w roku ku jego czci, który właśnie obchodzimy w Polsce. To nabożeństwo, które będziemy rozważać, napisał błogosławiony Bartolo Longo. Trwa ono cały miesiąc. Codziennie mamy krótkie rozważanie o świętym Józefie. To jest taka lektura duchowa. Codziennie mamy też modlitwy oraz zadanie duchowe do wykonania. Wszystko to będziemy mogli usłyszeć już w dzisiejszym pierwszym dniu ku czci świętego Józefa. I też pierwszego dnia serdecznie zapraszam do tego, aby wybrać sobie jakąś szczególną intencję, w której będziemy się modlić w tym miesięcznym nabożeństwie. Jest to nabożeństwo bardziej wymagające, aczkolwiek tutaj w naszym Radiu Różaniec będzie w wersji nieco skróconej niż jest w, w naszej książce. Moi drodzy, co należy zrobić? Jeśli mamy intencję, to przede wszystkim należy w sercu podtrzymać ten zamiar, abyśmy chcieli rzeczywiście się modlić do świętego Józefa z serca, poznać go, zostać jego uczniem. Autor tego nabożeństwa już w pierwszym dniu nazywa go naszym Ojcem. Postarajmy się być jak dzieci świętego Józefa. Postarajmy się oddać Jemu, zawierzyć i pójść, pójść Jego drogą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień pierwszy. W tym dniu będziemy rozważać święte imię Józef. Najpierw lektura duchowa nawiązująca do tego tematu. Wielu ojców Kościoła uważa, że sam Bóg był autorem błogosławionego imienia Józef, a rodzice świętego patriarchy zostali natchnieni. Rzeczywiście w jego życiu widzimy przecudne wypełnienie się znaczenia tego imienia. Imię Józef w języku hebrajskim oznacza wzrost. Idealnie pasowało ono do tego, kto miał być czystym małżonkiem Maryi i przybranym ojcem Jezusa, gdyż musiał on koniecznie wzrastać ku doskonałości, jak antyczny patriarcha, który był wielki pomiędzy swoimi braćmi.
Ponadto niektórzy ojcowie Kościoła oraz wielu teologów pobożnie wierzą, że święty Józef został oczyszczony ze zmazy pierworodnej i uświęcony jeszcze przed narodzeniem. Rzeczywiście, jeżeli Jeremiasz miał przywilej bycia uświęconym przed narodzeniem, jeśli święty Jan otrzymał łaskę odpowiednią do swoich zalet, bycia zwiastunem Mesjasza, to czy nie możemy myśleć, że ten, który miał być ojcem Zbawiciela i małżonkiem Królowej Dziewic, został potraktowany z taką samą miłością i miłością? Słusznie uważają, że święty Józef pozostał w łasce i nie popadł nigdy w niełaskę, obrażając poważnie Boga. Naśladujmy świętego Józefa, ucząc się od niego, jak powinniśmy zachowywać się w życiu społecznym. Mimo wszystkich Bożych łask, którymi był przepełniony, święty Józef nie miał wiary w siebie. Jego odwaga czyniąca go zdolnym do pokonania wszystkich niebezpieczeństw drżała w obliczu najmniejszych przeciwności, a w głębi swego serca nie był wcale do końca pewien, czy nie łaknie złudnych, doczesnych przedmiotów, również tych niebezpiecznych. Spójrzmy na świętego Józefa. Zobaczymy, że zawsze był uważny w stosunku do siebie i nie wierzył w swoje siły. Święci doktorzy Kościoła uwielbiali jego milczącą naturę, tak jakby się bał niepowściągliwości swojego języka. Podkreślają jego oddanie pracy, tak jakby bezczynność stanowiła dla niego niebezpieczeństwo. Chwalą jego umiłowanie dla samotności, tak jakby świat mógł zniszczyć jego cnoty. Jednym słowem, jego nieustanna praca, duch modlitwy, wątpienie w samego siebie, jak i umiłowanie do powściągliwości pokazują duszom aspirującym do miłości Bożej, przed czym powinny uciekać, a co praktykować, by pozostać w Bożej łasce. A oto zadanie na dzisiaj. Bądź dzisiaj bardziej skupiony. Obserwuj uważnie siebie podczas wykonywania wszystkich swoich obowiązków poprzez miłość świętego Józefa, prosząc go, by patrzył na ciebie z nieba. Wyobraź sobie świętego Józefa nachylającego się nad tobą po tym, jak wybierasz go na swojego opiekuna, aby na każdym kroku czuwał nad twoimi czynami, by oddalał każdego demona i by zbierał twoje pytania, aby potem zaprezentować je Jezusowi, który nigdy niczego nie odmówił swojemu ziemskiemu Ojcu. Módlmy się, abyśmy w całym tym miesiącu w naszym domu nie popełnili żadnego grzechu ciężkiego.
Przejdźmy do modlitwy i spotkania ze świętym Józefem. Pamiętaj, aby w ciągu dnia powtarzać akt strzelisty. Święty Józefie, pamiętaj, że jestem Twoim dzieckiem, a Ty moim Ojcem. Spotkanie ze świętym Józefem. Przyciągnij nas do siebie, najukochańszy Józefie, podążymy za Tobą. Twoje imię jest najpiękniejszym z imion, zaraz po najświętszych imionach Jezusa i Maryi. Nie było przypadkiem, ale sekretnym planem opatrzności, że właśnie to imię zostało dane Tobie przez Twoich rodziców. Bóg już wcześniej, nadając mu znaczenie, wskazał Twój cudowny rozkwit w łasce, cnocie i chwale pośród aniołów i pośród ludzi. Imię Twoje, Józefie, to radość z nieba, która jest zaszczytem dla ziemi i pokrzepieniem dla śmiertelników oraz znękanych, pociesza strapionych, leczy chorych, zmiękcza serca zatwardziałe, pomaga opierać się pokusom, uwalnia od złych duchów, przynosi każde dobro tym, którzy go wzywają i uczestniczy w potędze świętych imion Jezusa i Maryi. Mogłoby z tego powodu tak piękne i zbawienne imię być napisane gwiazdami na sklepieniu nieba, aby było widziane i wymawiane na całym świecie. Mogłoby być wyrzeźbione z naszej miłości, aby wszyscy ludzie je kochali i szanowali. Mogłoby być na moich ustach i w moim sercu, teraz i w godzinie mojej śmierci, aby było mi pomocą w momencie odejścia z tego życia. Aniołowie z nieba, święci i święte z raju, wy, którzy cieszycie się, kiedy drogie imię Józef rozbrzmiewa w świętym mieście, nauczcie nas czci, którą powinniśmy je obdarzyć i szacunku, z jakim powinniśmy je wymawiać. Przejdźmy do modlitw, które odmawiamy codziennie w nabożeństwie do świętego Józefa. Rozważmy siedem boleści świętego Józefa i do każdej będziemy mówić chwała Ojcu. Pierwsza boleść to wątpliwość porzucenia swojej najczystszej małżonki Maryi Dziewicy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Druga boleść świętego Józefa. Odrzucenie Betlejem przed narodzinami Zbawiciela w stajni. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Trzecia boleść to rozlew krwi Dzieciątka Jezus podczas obrzezania. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czwarta boleść to ofiarowanie w świątyni, przepowiednia Symeona o męce Chrystusa i cierpieniach Maryi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Piąta boleść, ucieczka do Egiptu i lata spędzone na wygnaniu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szósta boleść, powrót do ojczyzny i pobyt w Nazarecie z obawy przed Herodem Archelaosem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Siódma boleść, zagubienie Jezusa w świątyni i trzy dni niespokojnych poszukiwań. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, opiekunie i stróżu sanktuarium w Pompejach, módl się za nami. Powtarzajmy w ciągu dnia te akty strzeliste. Postarajmy się je zapamiętać i kiedy jesteśmy w trudnościach, w zwątpieniu, albo kiedy odpoczywamy i kiedy czujemy też takie natchnienie, powtarzajmy jeden z tych aktów. Jezu, Józefie, Maryjo, daję wam serce i duszę moją. Albo Jezu, Józefie i Maryjo, towarzyszcie mi w momencie mej śmierci. Możesz też powiedzieć: Jezu, Józefie, Maryjo, niech przy was spoczywa moja dusza w pokoju. Odmówmy teraz krótką modlitwę. Boże, który w niewypowiedzianej Twej dobroci zechciałeś, by powstał na ziemi Pompejów obok tronu Niepokalanej Dziewicy Różańca, również ołtarz jej czystego małżonka, opiekuna i stróża sanktuarium oraz wielkiej rodziny zebranej pod płaszczem Matki Miłosierdzia, spraw, by za jego wstawiennictwem ominęły nas nieszczęścia napotykane w życiu i by towarzyszył nam w godzinie naszej śmierci, byśmy zostali zaprowadzeni do nieba, by móc rozkoszować się Twoim obliczem i dziękować przez całą wieczność. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Pomnij o najczystszym małżonku Maryi Dziewicy, słodki opiekunie mój, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby wołający o Twoją opiekę i pomoc nie został pocieszony. Z tą wiarą gorliwie polecam się Tobie. Z powodu miłości, jaką darzysz Twoją niepokalaną małżonkę Maryję, upodobania, które żywisz względem sanktuarium w Pompejach, wysłuchaj mojej modlitwy. O ziemski Ojcze Zbawiciela, wysłuchaj mnie. Amen. Teraz odmówimy litanię do świętego Józefa. Starajmy się wsłuchiwać wezwania świętego Józefa i odpowiadać: zmiłuj się nad nami. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńczy Bogarodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże Wszechmogący, który powierzyłeś początki naszego zbawienia pod troskliwą opiekę świętego Józefa, przez jego wstawiennictwo pozwól swemu Kościołowi wiernie współdziałać w realizacji dzieła zbawienia przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. I na tym kończą się nasze dzisiejsze modlitwy do świętego Józefa. Bardzo miło było się z wami spotkać. Wierzę, że te modlitwy, które mamy już zapamiętane, czyli akty strzeliste, będziemy powtarzać dzisiaj w trudnych chwilach, w chwilach pokus, w chwilach zmęczenia, w chwilach próby, ale także w chwilach odpoczynku, pamiętając, że też nie, nie jesteśmy po to tylko, żeby prosić, ale też po to, by dziękować Panu Bogu i naszemu patronowi, świętemu Józefowi. Jutro spotkamy się na drugim dniu do świętego Józefa, na kolejnym dniu naszej nowenny. Jeśli chcesz, możesz zachęcić inne osoby, aby dołączyły do tej nowenny, po prostu albo udostępniając na swoim profilu wiadomość o, tej, o tym pierwszym dniu, albo możesz po prostu wysłać ten link komuś innemu, albo też powiedzieć, że jest takie nabożeństwo do świętego Józefa całomiesięczne i że w roku świętego Józefa, w miesiącu świętego Józefa warto do tego nabożeństwa dołączyć. Nabożeństwo to pochodzi z książki Miesiąc ku czci świętego Józefa, wydanej w wydawnictwie Rosemaria i udostępnionym właśnie na potrzeby dzisiejszego modlitewnego spotkania. Serdecznie Bóg zapłać i do usłyszenia. Z Panem Bogiem.